Już drugi raz w życiu taka sytuacja, że to koło mi się odkręciło. Raz za humem w Niemczech, też naprawiłem na autostradzie. I drugi raz teraz w Polsce. Jechałem sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt i w pewnym momencie się zaświeciła się kontrolka ładowania i zgasł. Ale naprawi się w drodze. Odpalił. Jeszcze poskładać alternator.
Kilkaset metrów. Znowu to samo. Hmm.
Po dwóch powtórkach awarii okazało się, że długość otworu w wale nie jest do, do końca nagwintowana, przez co ta śruba, mimo że teoretycznie powinna się wkręcać, to nie wkręca się i staje na, na gwincie. Więc rozwiązaniem będzie ją po prostu lekko skrócić i na tym się skończy ten temat. Sprzęt się znalazł, kolega miał w samochodzie. Niestety tym razem już nie wytrzymał języczek od ustalania położenia na wale. Trzeba będzie wymyślić coś innego, żeby to prawidłowo poskładać. Otworek ogarnięty, można składać. Wiertło potrzebne jest na, na czas montażu.